Wielkie nadzieje i nagłe widmo katastrofy, tak wygląda dziś sytuacja F C Barcelony. Kibice znów mają powody do niepokoju, mimo że sportowo klub wrócił na szczyt. Gdy wydawało się, że projekt Hansiego Flicka nabiera rozpędu i kadra zostanie wzmocniona kilkoma topowymi nazwiskami, z Hiszpanii napłynęły wieści, które mogą zachwiać całym fundamentem budowanym przez działaczy. Czy nowa era Blaugrany zacznie się od europejskiej kary? F C Barcelona znajduje się obecnie na zaawansowanym etapie finalizacji transferu nowego bramkarza, co może wywrócić dotychczasowy układ sił w drużynie do góry nogami. Według informacji hiszpańskich mediów, Marc-André ter Stegen jest już praktycznie jedną nogą poza klubem, a dodatkowo zarząd Barcelony intensywnie pracuje nad sprowadzeniem Luisa Biążą z Liverpoolu. Plany te jednak mogą ulec w gruzach z powodu najnowszych doniesień prosto z Hiszpanii. Jak informuje prasa, Dumie Katalonii grozi wyjątkowo surowa kara, ponieważ do akcji wkroczyła UEFA. Sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty był najlepszym w wykonaniu Barcelony od lat. Pod wodzą Hansiego Flicka drużyna sięgnęła po Mistrzostwo Hiszpanii, Superpuchar oraz Puchar Króla. Mimo że nie udało się zdobyć upragnionej Ligi Mistrzów, apetyty wśród kibiców i zarządu rosły z tygodnia na tydzień. Nic więc dziwnego, że kataloński klub pracuje nad głośnymi transferami. Niemal dopięto już zakup Joana Garci z Espanyolu, a priorytetem jest również Luis Diaz. Jednocześnie klub przygotowuje się do pożegnania z kilkoma zawodnikami. Latem mają odejść między innymi Ter Stegen, Iñaki Peña, Pau Victor, a także Ansu Fati, który jest bardzo blisko A S Monaco. Wszystko jednak może runąć jak domek z kart, bo UEFA rozważa poważne sankcje wobec Barcelony. Dziennik The Times poinformował, że organ kontrolujący finanse klubów przyjrzał się transakcjom Blaugrany i wykrył drugie już w ostatnim czasie naruszenie zasad finansowego fair play. Jeszcze w październiku klub przegrał apelację przed Trybunałem Arbitrażowym do Spraw Sportu T S i musiał zapłacić pięćset tysięcy euro grzywny za błędne wykazanie zysków. Wówczas kara była stosunkowo łagodna, lecz tym razem UEFA może nałożyć dużo poważniejsze konsekwencje. Jak podaje Martin Ziegler, Barcelonie grozi ograniczenie liczby zawodników, których będzie mogła zgłosić do rozgrywek Ligi Mistrzów w przyszłym sezonie, a nawet objęcie punktów. To ogromne ryzyko dla zespołu i ogromne zagrożenie dla morale drużyny. Takie sankcje mogą nie tylko wpłynąć na sytuację kadrową, ale także odstraszyć potencjalnych nowych zawodników od podpisania kontraktów z klubem. Sama kara finansowa byłaby poważnym ciosem dla wciąż bardzo napiętego budżetu Dumy Katalonii. Ograniczenie kadry czy objęcie punktów byłoby jeszcze dotkliwsze. Odczuliby je nie tylko działacze, ale przede wszystkim piłkarze, w tym tacy jak Robert Lewandowski czy Wojciech Szczęsny. W przeszłości podobne naruszenia popełniły Chelsea i Aston Villa, które szybko rozpoczęły rozmowy ugodowe z Klubową Izbą Kontroli Finansowej UEFA. Nie wiadomo, czy Barcelona zdecyduje się na podobny ruch.
Pamiętać należy, że już w tym sezonie pojawiły się problemy z rejestracją Daniego Olmo i Pau Victora, co wywołało niezadowolenie w szatni. Zawodnicy nie mogli zrozumieć, jak możliwe było doprowadzenie do takich niedopatrzeń, które miały realny wpływ na zespół. Tego typu nieprawidłowości psują również wizerunek klubu, co może mieć długofalowe konsekwencje. Od utraty wiarygodności na rynku transferowym po osłabienie pozycji negocjacyjnej w rozmowach z inwestorami i sponsorami. Przyszłość F C Barcelony, mimo niedawnych sukcesów, znów stoi pod znakiem zapytania.